Dzieciaki są nadpobudliwe w szkole, to dostają tabletę. Dzieciaki są zamulone, dostają tabletę. Tableta, tableta, tableta. Jeb, jeb, jeb. Przecież to jest masakra. Ponieważ jeżeli nie kontrolujesz, jeżeli nie wiesz, ile zarabiasz, nie wiesz, ile śpisz, nie wiesz, z kim powinnaś się spotykać, rozmawiać, nie wiesz, jaką książkę masz przeczytać, nie wiesz, co masz robić każdego dnia, to to jest największa presja, jaka może być. Tylko że ty świadomie się skupiasz na czymś innym. Świadomie się skupiasz na świecącym obiekcie, coś tam świeci, social media, Instagram, ktoś rzucił cycki na Facebooka. A więc nie muszę się skupiać na ważnych rzeczach dla mojego życia. Spycham to do podświadomości. No i kurwa, odpierdalam. Kompulsywne zakupy, kompulsywne zachowania, szukanie używek, ponieważ nasze ciało, nasz umysł wie za nas. Przecież kiedy w ciągu dnia jesteś lekko zmęczona, no to twoje ciało wie. Szefowa powinna się wyspać. Szef powinien wziąć drzemkę, ale szef pije kolejną kawę, ponieważ wkręcono mu, że ma być kurwa robotnikiem w fabryce, jest trybikiem w maszynie, ma zapierdalać. Ta koncepcja, pojebana koncepcja 8 godzin pracy. No świetne to było, kiedy Henry Ford chciał ogarnąć kurwa tysiące robotników. Żeby nie było, kiedy przychodzili ludzie do fabryki, no to mieli przyjść na daną godzinę, mieli zapierdalać. Ale na początku zapierdalali, tak jak epoka industrialna w Wielkiej Brytanii, razem z dziećmi. 5-, 7-, 10-latkowie, kurwa, albo na ulicy żebranko, albo roznoszenie gazet, albo zapierdalanie w fabrykach. Dopiero później ktoś się skapnął, że to kurwa nie do końca etyczne. Zauważcie, że większość naszych wniosków opiera się o nasze ogromne błędy. A więc musimy jak najszybciej te wskaźniki złapać, te błędy namierzyć, bo tylko wtedy zyskamy ich świadomość. Ale jako społeczeństwo niestety, dzisiaj będzie trochę dołująco od rana, ale niestety opadamy. Jak liście na wietrze i tam, gdzie kupa jest, tam się przyklejamy. A jak nie ma, to nas wiatr przepycha dalej. Jesteśmy rozproszeni. Moje wnioski co do waszego tempa rozwoju, co do waszego zaangażowania i chęci nauki są przerażające. Kiedy sięgnę pamięcią wstecz, 10 lat temu ludzie zapierdalali się uczyli. Dzisiaj, kurwa, na każdym fanpage'u masz jakiegoś, wiesz, lifestyle'owego coacha, matka, która nie ogarnia dwóch dzieci, daje rady na Instagramie odnośnie jak wychowywać dzieci. No to jest piękne, to jest piękne, pozytywnie mówię, ponieważ ludzie się dzielą.
swoimi wnioskami. Dzielimy się swoim punktem widzenia. To jest piękne, to uwielbiam, to wspieram, zajebiście. No ale teraz, kurwa, czy nastolatek może się nazwać mentorem w internecie, bo on ogarnął kumplowi tam na Instagramie plus 300 lajków, to teraz błyskawicznie chce to sprzedać za 10 tysięcy do firm. No nie. Czy ta matka wspomniana, która ma dwójkę dzieci i dromi ryja cały czas, napierdalają się po głowach, czy ona może dawać porady komuś odnośnie dzieci? No nie. No chyba, żeby mówiła wyraźnie, popatrz, to i to robiłam, czyli gdyby była naukowcem, potraktowałaby to jako pole doświadczalne. Słuchajcie, to pozwoliłam zrobić dziecko, to pozwoliłam, potem mu zakazałam, potem na niego pokrzyczałam, potem mu dałam cukierka i tak się zachowuje. I ty wtedy masz pełne dane. No ale boimy się obnażać, boimy się powiedzieć zjebałem, boimy się pokazywać nasze błędy i problemy. Zresztą wy nie chcecie, jak ja wam czasami pokazuję moje pierwsze filmiki, kurwa, jaki byłem nieudolny, czego nie umiałem robić, no to nie, nie, dobra, dobra, Michał, jesteś zajebisty, lecimy dalej. Ja mówię, nie, skądś się wziąłem, coś robiłem, rozumiesz? Ale świadomość tego, jak bardzo jesteśmy nieudolni, pokażę Ci najbliższy challenge, który dla Was zaprojektowałem. Jak wiesz, w dziennikach jest temat, który dla nas, no on jest stary. Zobacz. 2.17. Copyright 2.17 mentalway. 2.17, 2.18, 2.19, 2.20. 4 lata temu. 4 lata temu opracowałem metodę i od 4 lat masę moich klientów stosuje ją i jest zajebiście szczęśliwych, ogarniętych. I mamy to wydrukowane w naszych dziennikach behawioralnych. Nazywa się to wyzwaniem trzech kropek, tak? W najbliższych dniach zobaczysz wyzwanie, które uruchomię dla wszystkich w sieci. Będzie wyzwanie jednej kropki. Kurwa, jednej kropki. Jednej. Ponieważ trzy, o ja pierdolę, panie, trzy! Kiedy? Kiedy? Przecież nie ogarniam, kurwa, tego, co jem, tego, jak śpię, tego, kim jestem, nie mam czasu pomyśleć o sobie. Trzy kropki mam postawić w ciągu dnia. Kurwa, człowieku. Nie za dużo ode mnie wymagasz? Ale pół żartem, pół serio, nawet dla tych z Was, którzy robią trzy kropki, ta jedna kropka będzie zajebista. Założę się z ludźmi, że przez 90 dni nie będą w stanie, założę się, nie będą w stanie codziennie, zrobimy PDF-a, oczywiście damy go za darmo, że nie będą codziennie w stanie postawić kropki. W ogóle nie wiem, czy wiesz, jeżeli używasz moich materiałów, to pewnie tą metodę znasz na pamięć, ale założę się, że 99% z Was nie zna. O co chodzi z tymi kwadracikami? Tutaj sobie zapisuję, w przypadku kwoty z pieniędzmi, a tu sobie stawiam kropkę, tak? I to jest proste.
Ale teraz nawet w tej części jest zajebiście zaawansowane ćwiczenie, zajebiście sprytnie ukryty jeden wskaźnik, który później w ciągu ułamka sekundy pomoże Ci namierzyć problem, czyli zlokalizować i pomoże zmienić Twoje zachowanie. Dlatego dziennik nazywa się behawioralnym. Wpływamy na Twoje zachowania. Szlifujemy Twoje nawyki. Wiesz, o czym mówię? Gwarantuję Ci, że 99% z Was tego nie wie. Stawiamy kropkę. Narysuję to na tablicy. W wyzwaniu trzech kropek, czy teraz jak będzie wyzwanie jednej kropki, kiedy mamy te kwadraciki, to cały bajer i cała idea polega na tym, że kiedy wykonałem daną czynność, miałem gdzieś tam tą ramkę, tak, coś tu zapisałem, te są szersze czy dłuższe, nazwij to jak chcesz. Narysujemy ich więcej, żeby się odróżniały od tego, co jest na górze. Założę się teraz z ludźmi w internecie, że przez 90 dni nie będą w stanie zapamiętać tego, że codziennie mają sobie tu wpisać złoty 33 najmniej i codziennie odłożyć do skarbonki złoty 33. Chcę udowodnić ludziom, że każdego stać na dziennik behawioralny jako na narzędzie. Złoty 33 razy 90 daje najtańszy możliwy dziennik 120 zł. No i ludzie z reguły mówią, że panie Michale, to jest trudne i tak dalej. Ale wydajemy codziennie więcej na fajki, na kawę. No i na przykład w jeden dzień złoty 33, w drugi dzień bardzo szybko nawyki się na tyle zmienią, że ludzie zaczną rzucać 2 złote, potem może 3 złote, może 5, ale to już jest kolejny efekt, który Wam pokażę, pozwolicie, po eksperymencie 90-dniowym. Ale najważniejsze jest, żebym te złoty 33, ci, którzy będą wrzucali perfekcyjnie złoty 33 z grosikami, też zobaczą kolejną fajną rzecz. No ale teraz, tu mamy dolne pole, tu mamy górne. W górnym mamy po prostu postawić kropkę, że wrzuciłem dzisiaj złoty 33. I drugiego dnia też złoty 33. I tu jest ukryte kolejne ćwiczenie. Jeżeli to był poniedziałek, a to jest wtorek, to mogę połączyć kropki. Jeżeli to była środa, to mogę połączyć kropki. Ale bardzo często jest, o kurwa, ty, sobota. Tutaj oczywiście albo mam dziury, albo powiedzmy wpisuję po kolei, ale to był poniedziałek, to był wtorek, później była środa, czwartek przeszła, a tu była, nie, powiedzmy, że to była środa, dobra. Później to powinien być czwartek, nie, w czwartek zapomniałeś, w piątek zapomniałeś, to jest sobota. I już ci kropki nie wolno połączyć. I później dzięki temu widzisz.